To jest kuloodporne ma drzwi, nie?
No. Eee, przekupuję.
O ku... Bo wjechali we mnie.
No nie no! Aha, w piętnaście koła poszło się właśnie pierdolić, jakby coś.
Ty, zro ty zrobiłeś przekup, a oni mi na czołówę wyjechali.
No widzisz.
Wy... Wysadzaj ich.
Czekaj. Bo ja na razie dzwonię do Lestera.
Ty, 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 ty! Daj z minigana!
Goń go! Spituj go!
Waha, tar...
Pituj go!
To gówno lata, to wasze gówno lata! Nie, to nie lata jednak. Jesteśmy z kołem. Nie, co ja mam? Czemu ja nie mogłem jechać?
Coś jebło. Coś tu jebło.
Wysadziłem go! Bo ja go miną wysadziłem.
Czemu ja nie mogłem jechać? Bomba przylepna mi nie zadziałała. Bo przed garażem
No, ja...
Tył, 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 tył.
dałem i nic się nie stało.
Ja cię wysadziłem przylepną bombą.
Nie no, ja go zabiłem, no zobacz. Ja go pizgam.
Ale w sensie, bo ja wysadziłem mu auto, nie? Moją
Ej, nie o to chodzi, bo
No nie, mi pokazało, że ja go zabiłem.
zbliżeniówką.
ja dałem przed garaż... Yy...
Tu, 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 front, front, front.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Ja dałem przed garaż bombę zbliżeniową, a wam to nic nie zrobiło.
Zajedź. Nie, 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 wycofaj, to nie wjeżdżaj tam, nie opłaca się. No wypierdalać mi z tą policją. Weź tam nawróć.
Zrób przekup władzę.
No nie mogę.
Że ja i tak wam ucieknę.
Ej, trafiłem idealnie. Co?
Że ja wam i tak ucieknę. Wy macie pięć gwiazdek.
Trzy.
Niemożliwe.
Możliwe. No gdzie?
Ty, Eryk, a wiesz...
Czekaj chwilę, Adam, Adam, stój, stój, stój! On tu wychodzi.
Eryk, a wiesz, wiesz jak ja bym grał na P C, to ja bym go tym Czernobogiem gwałcił, nie?
Jak?
Heda ci wyjebałem. No nie wiem, Czarnobogiem byś mu nic nie zrobił, jak biega po ulicy.
On? Mu tak, bo on autem jeździ.
No on biega...
Auto mogę namierzać.
No jakie... Auto ten, ale on teraz biega.
We...
Pa, biegnie.
Rób przekup władzę.
No nie mogę teraz. On mogę... A co ty chcesz osiągnąć tym? Zabił!
No.
<laughs> Essa.
Ale zrobił, ta... ale zrobił taki kamikadze, że ja mam teraz plan, że on teraz nawet do tej chaty nie wróci. O, idealnie.
<laughs> W noży...
Kto się przy mnie zrespił?
W, w nożyce go wzięliśmy.
Eee.
Eryk.
Czekaj, bo tu mnie...
Aha.
Panie, bez lipy.
Pance... Nie, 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 nie.
Łatwo.
A jak to się nazywało?
Łatwo z tobą.
Nie, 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 to tylko...
Esa, jestem w garażu.
Co? Ej, go zres...
Pizda.
Jak go... Co?
No bo się tepłem.
Aha.
To jest pizdą.
Znaczy tak na serio to... Nie! Byłem do tego garażu! Nie! No byłem do niego, no nie!
O, siema.
O Jezu, szklankę rozbiłem aż prawie.
Aż prawie.
Ty, kim ty do mnie strzelasz?
E, bomb... Dildosem.
Wiesz co to jest?
El Pornos.
No nie, nie, nie chce mi się, nie chce mi się. Ała, moja kostka.
To, to, to głową uderzaj.
Dwa masz z wody.
Ta już.
Dwa... Jak...
No nie! Ała!
Eryk, przekup władzę.
A!
Nie mogę.
Ała!
No nie uderzaj. Jak już chcesz się odstresować, to uderzaj głową.
A, no
Najwyżej dostaniesz wylewu.
Eryk!
Co?
Zrób przek przekup władzę, bo mnie zabi...
No nie mogę! Nie, rozum... nie rozumiesz tego, że ja dopiero za piętnaście minut będę mógł.
Do Lester.
Jest delay na to?
Ty kurwo mała, ruska.
<laughs> Rosja, dzierża. A.
Teraz tu już się zdenerwowałem, Eryk.
Nie, czekaj, bo tak tu wejdzie Maksym. Właśnie miał to jebło zajebiście, nie?
Eryk, mam fajny pomysł.
Panie kolego.
Robimy Call of Duty. Mu zaraz.
Nie no. Jakim cudem?
Ej, czekaj, kto tam się zrespił? Adaś broń! Adaś defend this house!
Ała, moja ręka.
A, ten, ten.
To czemu tyle konia walisz?
Możesz mnie nie zabijać!
Nie.
Nie.
Dobra, ja wychodzę z tego w dupie to mam.
<laughs>
To wychodź. Szybko! Adam! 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 Kurwa.
Nożyce. Ty, gdzie to coś się zrespiło?
Nie, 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 nie! Ała, mój łokieć! A. Nie.
Eton! Tak.
No nie!
Płat mi się rozłączył, aż bo tak walnąłem nim.
Oj, zaraz coś tam pęknie. Oj, co tam?
Ty, obok mnie się zrespił!
Łe!
No ty!
Jakie kamikadze?
O nie!
Czemu ja się co?
Masz przewalone!
Kto tam na górze się zrespił? Ty. Bo ty tylko...
Ja!
Tylko... Bo to tylko potrafi tak spamić X-a. Broń tej chaty tak. Od góry. Bo to jest intruz jakiś. Zwierzę.
Was ska skacz... <laughs> Stara dzwoni! Kurwa, spadłem.
Nie, kolega, czekaj.
Sąsiad. Nie napierdolaj tak.
Bo mi lampa spadła.
<laughs> Ej, spójrz się za siebie, młody. No se dokupię.
Eryk, mogę, nie?
Chodź szybko tam. Nie to. Ekwipunek for... Yy, amunicja. Broń ciężka.
Tu, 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 tu. Za tobą, za tobą, za tobą, uważaj.
Spoko, spokojnie.
Tu idzie, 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 idzie.
No spokojnie. Się zachowujesz, jakbyśmy mieli go kurwa wyruchać.
<laughs> A tak nie jest?
A, czekaj, bo on od tyłu. A, nie, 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 czekaj. Siedzi tam, na daszku. Pff, Adam!
Nie wysadzi.
Adam, Adam, strzelaj!
Gdzie ten frajer?
O, siema.
<laughs> Policja mnie zabije.
Gada z matką i kurwa!
To on jest wyciszony na imprezie? Nie.
I, i on jest, on, on się wyciszył, bo ze starym gada.
Ta, się wyciszył. Tu leci, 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 biegnie, biegnie.
Szybko strzelaj! Adam!
No nie! Ludzi mi namierza.
No, no nie!
Wszedł?
Wszedł!
Dobra, Boże, jest.
Oczywiście mamy, oczywiście mamy plan B.
Frajer.
I teraz przez was muszę zamawiać trzy auta.
<laughs>
Brawo. No to mnie nie denerwuje, żartowałem wtedy iks de.
X, ja, o jak można na głos mówić X D? To mnie nie, to, to mnie nie denerwuje X D. Adam, ty od, ty od drugiej strony dzwoń.
Nie dam ci wejść.
Ja mu dzwonię cały czas.
Nie dam ci
Ale musisz wychodzić i musisz wychodzić, nie? Żeby ten cały czas mu pzgał.
Wiem.
Żeby kurwicy dostał.
<laughs>
Ej, jak będą przebyraczka do kibla, jakby, jakby sobie chuja zassać?
Można.
Młody golisz włoski na film. O Boże.
Ja pierdolę.
Ciekawe mnie,